A no wydaje się, jakby miało działać. Minimalnie za szybko pojechałem, niepotrzebnie kopnąłem w tą korbę. Czekajcie, bo, ląd bo lądowanie tamtej drugiej jest bardziej strome niż tej pierwszej, nie?
Na pewno jest dłuższa.
Dawaj Tomek, serio, musisz spróbować. No widziałeś, jak ja to skoczyłem, jak kasztan.
Dobrze skoczyłeś.
Za pierwszym razem ktoś mi powiedział, że prędkość ma być tak większa, nie? To żebym zajebał tak prędkość, żeby wylądowałem w środku w ogóle tego konwoju.
No. Dobra, zatem trzeba spróbować jeszcze raz bez tego kopnięcia. Wow, ale to jest długie. Ale lotu mało. Ej, teraz w tą pierwszą tak fajnie wpadłem. Już się czułem bardziej komfortowo. No, korci mnie ta druga, w sensie... Ona nie jest o, o, jakoś mega duża, w sensie większa od tej. Tylko po prostu te lądowanie jest o wiele wyższe, dłuższe, no i przede wszystkim wybicie jest też wyższe, więc będzie na pewno parabola lotu jeszcze wyżej. Jedyne, czego się obawiam, że jak na przykład stracę stabilność czy coś, że polecę na przykład na świecę czy coś, wsiadę trochę na manualu i w tamte drzewo po lewej, bo już tak kiedyś miałem.
Ale tutaj?
No w sensie jak one były w tamtym roku, nie? Że źle wylądowałem to, pojechałem trochę na manualu, tak niestabilnie i <laughs> drzewo po lewej. Uświadomiłem sobie w ogóle teraz, kiedy ostatni raz nagrywałem właśnie takiego zwykłego vloga z jazdy, coś od czego w sumie ten kanał się zaczął. Teraz cały czas tylko jakieś serwisy z operatorem, z osobą, która montuje te filmy i tak dalej. Komary, sorry. A w sumie kanał zaczął się właśnie od takiego chillowego latania po hopach, po Hugonie, Milowicach właśnie, Bielszowicach. Potem było Bielsko, a zresztą nieistotne. Dobra, trzeba próbować, trzeba próbować, tak jak kiedyś, bo ostatnio się boję, to jak nagrywam vloga jak kiedyś, muszę próbować jak kiedyś. Dobra, jak wkleję tą drugą, tą pierwszą znaczy idealnie, to lecę tą drugą. Wow. Ta żyje. Dobra, czekaj. Pomożesz mi wstać, bo chyba kostka, coś z kostką chyba zrobiłem.